Zachowanie spokoju w momentach napięcia to nie wrodzony talent, ale umiejętność, którą możesz rozwijać. Wyobraź sobie, że stajesz w obliczu sytuacji, w których wszyscy tracą kontrolę, a ty pozostajesz opanowany i skupiony. Wydaje się to niemożliwe? To nieprawda. Umiejętność radzenia sobie z presją, złością i strachem wynika z treningu umysłu, a ten zaczyna się od uznania, że możesz wybrać, jak reagujesz. Umysł jest jak dziki koń. Bez kontroli podejmuje decyzje impulsywnie i staje się twoim najgorszym wrogiem. Ale gdy go trenujesz i prowadzisz, zamienia się w twojego największego sojusznika. Jak uczyli stoicy, nie powinniśmy czekać na burzę, aby się przygotować. Codzienna praktyka wzmacniania umysłu jest jak ostrzenie narzędzia, aby było gotowe, gdy będzie potrzebne. Pomyśl o tym. Każda stresująca sytuacja to test. Możesz pozwolić, aby zewnętrzny chaos cię przygniótł, albo wykorzystać tę sytuację jako okazję do praktykowania spokoju. Nie chodzi o ignorowanie problemów, ale o stawianie im czoła z opanowaniem. Oddychaj, zastanów się i skup się na tym, co możesz kontrolować. Pamiętaj, prawdziwa siła polega na zachowaniu spokoju, nawet gdy świat wokół ciebie wydaje się walić. Jeśli ta idea z tobą rezonuje, zaangażuj się aktywnie. Napisz w komentarzach: jestem panem swojego umysłu i architektem swojego spokoju. To stwierdzenie nie jest tylko deklaracją intencji. To zobowiązanie do osobistej przemiany. Od teraz podzielę się z Tobą 11 potężnych narzędzi, które pomogą Ci kultywować spokój i zachować równowagę w każdej sytuacji. Każde z nich jest praktyczne i transformujące, a jeśli wprowadzisz je w życie, zauważysz realne zmiany w swojej codzienności. 1. Gniew nie jest rozwiązaniem, lecz przeszkodą. Gniew może wydawać się potężny, ale w rzeczywistości to destrukcyjna siła, która nas zaślepia i pochłania naszą energię. Ile razy straciłeś kontrolę, wybuchłeś gniewem, a potem tego żałowałeś? Początkowe uczucie ulgi jest krótkotrwałe, a konsekwencje impulsywnego działania prawie zawsze pogarszają sytuację. Kiedy poddajesz się gniewowi, to jakbyś pozwalał mgle otoczyć swój umysł. Tracisz zdolność dostrzegania rzeczy takimi, jakimi są naprawdę. Złość zniekształca rzeczywistość, zamienia małe problemy w gigantyczne i prowadzi do podejmowania pochopnych decyzji, które często pogarszają sytuację.
Stoicy uczyli nas, że gniew jest naturalnym odruchem, ale nie musi dominować. Traktuj go jak kontrolkę ostrzegawczą na desce rozdzielczej samochodu. Wskazuje, że coś wymaga uwagi, ale krzyk czy uderzenie w deskę nie rozwiążą problemu. Podobnie jest z gniewem. Rozpoznanie go i próba zrozumienia to pierwszy krok do tego, aby nie pozwolić mu przejąć kontroli. Prawdziwa siła polega na przekierowaniu tej energii na poszukiwanie rozwiązań. Następnym razem, gdy poczujesz, że złość narasta, zatrzymaj się i weź głęboki oddech. Zadaj sobie pytanie, czy ta sytuacja jest tak poważna, jak się teraz wydaje? Następnie spróbuj spojrzeć na nią z perspektywy empatii. Taka perspektywa nie tylko rozbraja konflikty, ale także wzmacnia Twoją zdolność reagowania z jasnością i spokojem. Pamiętaj, kontrolowanie gniewu nie oznacza jego tłumienia, ale przekształcenie go w coś użytecznego. Za każdym razem, gdy wybierasz spokój zamiast gniewu, odzyskujesz trochę więcej swojej wewnętrznej siły. Nie musisz reagować w ogniu chwili. Zamiast tego możesz stać się osobą, która wnosi spokój do chaosu. 2. Spokój to siła, a nie słabość. Żyjemy w świecie, gdzie szybkie reakcje i podnoszenie głosu są postrzegane jako oznaki siły. Jednak prawdziwa potęga nie leży w tym, kto krzyczy najgłośniej, ale w tym, kto pozostaje opanowany nawet w samym środku burzy. Spokój to ogromna moc, która odzwierciedla wewnętrzną kontrolę i równowagę. Zastanów się przez chwilę. Ile razy widziałeś kogoś tracącego kontrolę, a potem żałującego swoich działań? Taka utrata kontroli to nie oznaka siły, ale ukryta słabość. Natomiast osoba, która potrafi wziąć głęboki oddech, zastanowić się i odpowiedzieć ze spokojem, demonstruje dojrzałość i panowanie nad sobą. Marek Aureliusz mówił: masz władzę nad swoim umysłem, nie nad zewnętrznymi wydarzeniami. Zrozum to, a znajdziesz siłę. Spokój to nie brak emocji, ale zdolność do nieulegania im. W chaotycznym świecie zachowanie spokoju to twoja przewaga. Wyobraź sobie sytuację gorącej dyskusji. Jeśli odpowiesz w tym samym tonie, konflikt tylko się nasili. Ale jeśli zachowasz spokój, rozbrajasz drugą osobę i przejmujesz kontrolę nad sytuacją.
Nie chodzi o tłumienie tego, co czujesz, ale o reagowanie z mądrością. Taki wybór nie tylko poprawia twoje relacje, ale także chroni twoje zdrowie psychiczne. Zachowanie spokoju to coś, co można wytrenować. Zacznij od prostych praktyk, takich jak świadome oddychanie. Kiedy poczujesz napięcie, zatrzymaj się, weź głęboki oddech i policz do 10. Medytuj przez kilka minut każdego dnia, aby wzmocnić swój umysł i być gotowym na nieoczekiwane sytuacje. Te małe kroki budują solidną podstawę jasności i równowagi. Pamiętaj, spokój to akt odwagi i mądrości. To tarcza, która chroni twój pokój wewnętrzny i przewodnik, który pomaga ci poruszać się w najtrudniejszych sytuacjach z pewnością siebie i celem. 3. Życie nie jest sprawiedliwe, ale to nie ma znaczenia. Akceptacja faktu, że życie nie jest sprawiedliwe, może być wyzwalająca. Tak, są sytuacje, w których wysiłek nie przynosi nagrody, a okoliczności zdają się niesprawiedliwie sprzyjać innym. Ale opór wobec tej rzeczywistości jedynie generuje niepotrzebne cierpienie. Stoicy uczyli nas, że nie możemy kontrolować tego, co dzieje się wokół nas, ale możemy kontrolować, jak na to reagujemy. Marek Aureliusz powiedział: Nie proś, aby rzeczy działy się tak, jak chcesz. Pragnij, aby działy się tak, jak powinny. Ta mądrość zachęca nas do akceptacji świata takim, jaki jest, bez zatracania się w frustracjach. Akceptacja nie oznacza poddania się, ale przekierowanie swojej energii. Zamiast tracić czas i emocje na kwestionowanie niesprawiedliwości, skoncentruj się na tym, co możesz zrobić. Pomyśl o ogrodzie. Nie kontrolujesz deszczu ani słońca, ale możesz zdecydować, jak dbać o rośliny, chronić je i uprawiać. Tak samo jest w życiu. Skup się na tym, co leży w twoich rękach. Nawet najbardziej niesprawiedliwe sytuacje mogą zawierać cenne lekcje. Być może ta przeszkoda zmusiła cię do odkrycia lepszej ścieżki, a niesprawiedliwa krytyka nauczyła cię bardziej cenić swoją własną opinię. Przeformułowanie tych momentów to klucz do rozwoju i dalszego działania. Kiedy zaakceptujesz, że życie ma swoje wzloty i upadki, przestaniesz walczyć z tym, czego nie możesz kontrolować i znajdziesz spokój w chaosie. To nie znaczy, że powinieneś pogodzić się z trudnościami, ale że powinieneś stawiać im czoła z jasnością i celem, nie nosząc ciężaru oporu.
Pamiętaj, nie to, co ci się przydarza, definiuje twoje życie, ale to, jak wybierasz, aby na to reagować. Akceptacja to nie słabość, to mądrość. To podstawa życia w większej równowadze, spokoju i wolności. Czwarty. Utrata kontroli to wybór. Choć może się wydawać, że utrata kontroli jest nieunikniona w momentach dużego napięcia, prawda jest taka, że zawsze masz wybór. Nawet gdy emocje są na granicy, możesz zdecydować, jak zareagujesz. Ta siła decyzyjna należy do ciebie i zawsze jest dostępna. Ile razy reagowałeś impulsywnie, a potem tego żałowałeś? Złośliwy komentarz w chwili gniewu, impulsywna decyzja. Takie reakcje nie wynikają z tego, co dzieje się wokół ciebie, lecz z tego, jak wybierasz interpretację i radzenie sobie z sytuacjami. Jak mówił Epiktet, nie rzeczy same nas dotykają, ale sposób, w jaki je interpretujemy. Utrzymanie kontroli zaczyna się od samoświadomości. Wiedza o tym, co wywołuje twoje wybuchy lub doprowadza cię do granic wytrzymałości, jest kluczowa, aby się przygotować. To jak posiadanie mapy w czasie burzy. Nie możesz zatrzymać deszczu, ale możesz nawigować pewniej, gdy znasz drogę. Prostą i skuteczną praktyką jest świadoma przerwa. Gdy czujesz, że emocje narastają, zatrzymaj się. Weź głęboki oddech i zadaj sobie pytanie, jak chcę to rozegrać? Nawet krótka chwila przerwy może zapobiec impulsywnym decyzjom i stworzyć przestrzeń na bardziej przemyślaną reakcję. Przyjęcie odpowiedzialności za swoje emocje to kolejny kluczowy krok. Obwinianie innych lub okoliczności za swoje reakcje oznacza oddawanie swojej siły. Uznanie, że to ty wybierasz sposób działania, nawet w najtrudniejszych momentach, to akt siły i wolności. Dziennik emocjonalny to skuteczne narzędzie pomagające zidentyfikować wzorce i poprawić reakcje w przyszłości. Codzienne refleksje, ćwiczenia oddechowe i medytacja to praktyki, które wzmacniają Twoją samokontrolę z czasem. Pamiętaj, utrata kontroli to wybór, ale zachowanie jej również. Za każdym razem, gdy wybierasz spokój i jasność, budujesz solidny fundament dla bardziej zrównoważonego i satysfakcjonującego życia.
Siła jest i zawsze była w Twoich rękach. 5. Żyj chwilą. Przeszłość minęła, a przyszłość jeszcze nie nadeszła. Często tkwimy w myślach o przeszłości lub martwimy się o przyszłość, zapominając, że jedynym prawdziwym momentem jest teraźniejszość. Rozpamiętywanie błędów z przeszłości lub zamartwianie się przyszłością niczego nie zmienia. Jedynie odbiera nam spokój i uniemożliwia pełne przeżywanie życia. Stoicy nauczali, że przeszłość jest poza naszym zasięgiem, jak rzeka, która już przepłynęła. Nie możemy zmienić tego, co się wydarzyło, ale możemy wyciągnąć wnioski i iść dalej. Przyszłość natomiast jeszcze nie istnieje. Martwienie się tym, co może się wydarzyć, jedynie tworzy niepotrzebne cierpienie, ponieważ większość rzeczy, których się obawiamy, nigdy się nie realizuje. Marek Aureliusz powiedział: żyj każdym dniem tak, jakby był ostatnim, bez niepokoju, bez pośpiechu, bez żalu. To nie oznacza ignorowania swoich obowiązków czy rezygnacji z planowania, ale unikanie zatracenia się w myślach, które prowadzą donikąd. Teraźniejszość to miejsce, gdzie życie naprawdę się dzieje. Skuteczną praktyką życia w teraźniejszości jest uważność, czyli mindfulness. Może to być tak proste, jak skupienie się na swoim oddechu, poczucie, jak powietrze wchodzi i wychodzi z twojego ciała, lub zauważenie dźwięków wokół siebie. Te małe chwile obecności zakotwiczają twój umysł w chwili obecnej i zmniejszają wpływ myśli o przeszłości lub przyszłości. Porzucenie przeszłości to akt uwolnienia. Zamiast trzymać się błędów czy żalu, zadaj sobie pytanie: czego mogę się z tego nauczyć? Następnie puść ciężar. Z kolei przyszłość nie musi być powodem do zmartwień, lecz miejscem planowania. Ustalaj cele, ale akceptuj, że nie wszystko jest pod Twoją kontrolą. Zaufaj, że będziesz w stanie się dostosować, gdy nadejdzie czas. Pamiętaj, życie to to, co dzieje się w tej chwili, teraz. Sprowadzenie swojego umysłu do teraźniejszości nie tylko przynosi spokój, ale także pozwala żyć bardziej świadomie i znacząco. Przeszłość już minęła, przyszłość dopiero nadejdzie, ale teraz to wszystko, co naprawdę masz. 6. Życie jest chaotyczne, ale spokój jest w tobie. Chaos jest częścią życia. Nieoczekiwane problemy, trudne wiadomości, konflikty. Zawsze pojawia się coś, co zagraża naszemu równowadze.
Jednak mimo że nie możesz kontrolować zewnętrznego chaosu, możesz odnaleźć spokój w sobie. Stoicy rozumieli, że życie jest nieprzewidywalne i zachęcali nas do akceptacji tej rzeczywistości. Marek Aureliusz mówił: masz władzę nad swoim umysłem, nie nad zewnętrznymi wydarzeniami. Zrozum to, a znajdziesz siłę. Opór wobec chaosu generuje tylko frustrację. Akceptacja go nie oznacza poddania się, lecz pogodzenie się z faktem, że nie wszystko jest pod naszą kontrolą. Spokój wewnętrzny jest jak kotwica w czasie burzy. Aby go pielęgnować, konieczny jest codzienny trening. Wyobraź sobie pień drzewa podczas wichury. Jego gałęzie się wyginają, ale korzenie pozostają mocno zakotwiczone. Tak powinien działać twój umysł. Elastyczny, ale odporny. Praktyki takie jak medytacja, refleksja i świadome oddychanie to potężne narzędzia wzmacniające tę wewnętrzną kotwicę. Kiedy czujesz, że chaos przejmuje kontrolę, zatrzymaj się i oddychaj. Połącz się z chwilą obecną i częścią siebie, która pozostaje niewzruszona wobec zewnętrznych okoliczności. Pamiętaj, że chaos często towarzyszy myślom o przyszłości lub żalom z przeszłości. Skierowanie swojej uwagi na teraźniejszość rozprasza wiele z tych obaw i daje ci możliwość działania z jasnością. Akceptacja chaosu oznacza również przygotowanie się na niego. Traktuj małe wyzwania jako okazję do treningu, aby wzmocnić swoją odporność. Za każdym razem, gdy wybierasz reakcję pełną spokoju zamiast impulsywności, budujesz siłę potrzebną do stawienia czoła większym burzom życia. Życie nigdy nie będzie całkowicie spokojne, ale to nie oznacza, że musisz zostać porwany przez chaos. Spokój jest w tobie. Czeka, aby go pielęgnować. Kiedy połączysz się z tą wewnętrzną siłą, odkryjesz, że możesz stawić czoła każdej sytuacji z równowagą i celem. 7. Nie jesteś swoimi okolicznościami. Wyzwania, przed którymi stajesz, błędy, które popełniłeś, czy nawet trudności narzucone przez życie, nie definiują tego, kim jesteś. Łatwo wpaść w pułapkę utożsamiania się z problemami i wierzyć, że twoje porażki czy cierpienia są całą twoją historią. Ale prawda jest taka, że jesteś o wiele więcej niż jakakolwiek przeszkoda czy okoliczność.
Stoicy przypominają nam, że jesteśmy autorami swojej narracji. Jak powiedział Seneka, żaden człowiek nie jest nieszczęśliwy, chyba że za takiego się uważa. Oto klucz. To ty masz moc decydowania, jak interpretować to, co ci się przydarza. Jeśli trzymasz się dramatów, kończysz z etykietami, takimi jak ofiara czy nieudacznik. Ale te etykiety nie są prawdą. To jedynie interpretacje. Zamiast utożsamiać się z problemem, zobacz go jako rozdział w książce swojego życia. I pamiętaj, że to ty jesteś autorem. Wyzwania, choć trudne, mogą pomóc ci stać się kimś silniejszym i bardziej odpornym. Nie muszą być końcem twojej historii, lecz punktem wyjścia do nowego początku. Przeformułowanie trudności w ten sposób zamienia ból w naukę i rozwój. Aby to osiągnąć, praktykuj samoakceptację. Uznaj swoje mocne strony, słabości i wartości. Gdy naprawdę poznasz siebie, okoliczności zewnętrzne tracą nad tobą władzę. Stań się solidnym fundamentem w obliczu zewnętrznych burz. Praktycznym narzędziem jest refleksja. Zadaj sobie pytanie, czego nauczyłem się z tego doświadczenia? Jak mogę na tym zbudować coś lepszego? Prowadzenie dziennika lub medytacja mogą pomóc ci odkryć odpowiedzi i uwolnić emocjonalny ciężar przeszłych sytuacji. Pamiętaj, nie jesteś definiowany przez to, co cię spotyka, lecz przez to, jak wybierasz na to reagować. Każda przeszkoda to tylko strona w twojej książce, a nie jej tytuł. A każdego dnia masz moc, by napisać nowy rozdział, pełen celu i determinacji. 8. Stres nie musi cię paraliżować. Stres to stały element współczesnego życia. Praca, obowiązki, oczekiwania i nieprzewidziane sytuacje mogą się kumulować, aż staną się przytłaczające. Jednak stres, choć nieunikniony, nie musi nad tobą panować. Dzięki odpowiednim narzędziom możesz nauczyć się nim zarządzać, a nawet przekształcić go w swojego sprzymierzeńca. Pierwszym krokiem jest zrozumienie źródła swojego stresu. Często nie wynika on z wielkich problemów, ale z drobnych napięć, które kumulują się w ciągu dnia. Presja, by być perfekcyjnym, strach przed porażką czy potrzeba zadowolenia innych mogą być cichymi, lecz potężnymi źródłami stresu. Epiktet powiedział: nie rzeczy same nas dotykają, ale sposób, w jaki je interpretujemy.
Zidentyfikowanie źródeł stresu i zmiana sposobu ich postrzegania może przekształcić ich wpływ. Traktuj stres jako sygnał, nie jako wroga. To znak, że coś wymaga uwagi lub zmiany. Skutecznym narzędziem radzenia sobie ze stresem jest głębokie oddychanie. Kiedy czujesz, że ciężar świata spoczywa na twoich barkach, zatrzymaj się. Weź głęboki oddech i licz do 4 podczas wdechu, potem do 7 podczas zatrzymywania powietrza, a na koniec do 8 podczas wydechu. Ta prosta praktyka natychmiast obniża poziom stresu i przynosi jasność umysłu. Inną, potężną strategią jest organizowanie priorytetów. Czasami stres wynika z próby zrobienia wszystkiego naraz. Zrób listę swoich zadań. Uporządkuj je według ważności i skup się na jednym naraz. Uczucie postępu, nawet małego, łagodzi niepokój i przywraca poczucie kontroli. Nie zapominaj o ruchu. Aktywność fizyczna uwalnia endorfiny, które pomagają zwalczać negatywne skutki stresu. Spacer, joga czy nawet kilka minut rozciągania mogą znacząco poprawić Twój stan umysłu. Pamiętaj, że stres Cię nie definiuje. Jest tymczasową reakcją, którą można zarządzać dzięki praktyce i świadomości. Za każdym razem, gdy wybierasz proaktywne podejście do stresu zamiast poddawania się mu, wzmacniasz swoją odporność i lepiej przygotowujesz się na przyszłe wyzwania. Siła świadomego oddychania. Coś tak prostego jak oddychanie może być niezwykle potężnym narzędziem, które przynosi spokój, skupienie i równowagę w Twoim życiu. Oddychamy przez cały czas, ale jak często zwracamy uwagę na to, jak to robimy. Praktyka świadomego oddychania zamienia ten automatyczny akt w mechanizm kontrolowania emocji i redukowania stresu. Kiedy jesteśmy zestresowani, nasz oddech staje się płytki i szybki, aktywując system walki lub ucieczki w ciele. To zwiększa napięcie, niepokój i utrudnia jasne myślenie. Z drugiej strony, oddychanie powoli i głęboko aktywuje układ nerwowy odpowiedzialny za relaksację, przynosząc natychmiastowe uczucie spokoju. Prostą i skuteczną techniką jest oddychanie przeponowe. Aby ją praktykować, połóż jedną rękę na brzuchu, a drugą na klatce piersiowej. Wdychaj powietrze powoli przez nos, czując, jak twój brzuch się unosi. Następnie wydychaj powietrze przez usta, czując, jak brzuch opada. Powtarzaj to przez kilka minut i zauważ, jak twój umysł i ciało zaczynają się rozluźniać. Inną przydatną techniką jest oddychanie 4-7-8.
Wdychaj powietrze przez nos, licząc do 4, wstrzymaj oddech, licząc do 7, a następnie powoli wydychaj przez usta, licząc do 8. Ta praktyka jest doskonała w chwilach dużego napięcia lub jako sposób na zrelaksowanie się przed snem. Jeśli znajdujesz się w szczególnie trudnej sytuacji, spróbuj oddychania naprzemiennego przez nozdrza. Zatkaj jedną dziurkę nosa, wdychaj powietrze przez drugą, zmień nozdrze i wydychaj przez przeciwne. Ta technika pomaga zrównoważyć obie półkule mózgu i przynosi stabilność psychiczną. Włączenie świadomego oddychania do codziennego życia nie wymaga wiele czasu ani specjalnego wyposażenia. Możesz to robić po przebudzeniu, przed snem lub za każdym razem, gdy czujesz się przytłoczony. Nawet kilka minut może znacząco wpłynąć na Twoje samopoczucie. Pamiętaj, Twój oddech to narzędzie, które zawsze masz przy sobie. Gdy używasz go świadomie, staje się kotwicą, która pomaga zachować spokój w obliczu chaosu. Następnym razem, gdy poczujesz, że świat kręci się zbyt szybko, zatrzymaj się, oddychaj i odkryj na nowo prostą, transformującą moc wdechu i wydechu. Dotarliśmy do końca tej podróży pełnej refleksji i nauki. W tym przewodniku odkrywaliśmy, jak pielęgnować spokój, zarządzać emocjami i znajdować równowagę w obliczu wyzwań życia. Główne przesłanie jest jasne. Moc, aby odmienić swoje życie, znajduje się w tobie. Trenowanie swojego umysłu jest jak uprawa ogrodu. Wymaga codziennej uwagi, cierpliwości i troski. Praktyki, o których mówiliśmy, świadome oddychanie, refleksja, akceptacja i skupienie na teraźniejszości, to nasiona, które przy regularnym pielęgnowaniu zakwitną w odporność, jasność umysłu i wewnętrzny spokój. Pamiętaj, że na tej drodze nie ma miejsca na perfekcję. Chwile zwątpienia czy utraty równowagi są naturalną częścią procesu. Ważne jest, aby je rozpoznać, wyciągnąć z nich lekcje i iść dalej. Każdy mały krok się liczy, a każda decyzja, by odpowiedzieć ze spokojem zamiast impulsywnie reagować, wzmacnia Twoją zdolność do życia z celem. Zostaw to jako swoją końcową refleksję. Jestem panem swojego umysłu i architektem swojego spokoju.
Potwierdzaj to zobowiązanie wobec siebie, ponieważ transformacja nie następuje jednorazowo, ale w trakcie ciągłej podróży nauki i praktyki. Jeśli ten materiał przyniósł Ci wartość, zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać treści pomagające pielęgnować spokój i równowagę wewnętrzną. Polub ten materiał, aby wspierać tego rodzaju przekaz i podziel się nim z kimś, kto może skorzystać z tych refleksji. Razem możemy stworzyć społeczność zaangażowaną w osobisty rozwój i wewnętrzny pokój. Dziękuję za to, że dotarłeś aż tutaj. Kontynuuj troskę o swój umysł, inwestuj w swoje dobre samopoczucie i buduj życie bardziej spokojne i znaczące. Pamiętaj, spokój to nie tylko narzędzie, to supermoc. Jest ona w Twoich rękach.